Jak ja lubię o takich rzeczach rozmawiać, jak ja lubię, jak przychodzi do naszego studia Kasia ze Sławkiem, dlatego że te rozmowy, no one są takie bardzo budujące. Fundacja You Can Be My Angel, cześć.
Cześć, my też bardzo lubimy do Was przychodzić.
Witam gorąco.
Słuchajcie, bo y, w tych imprez, które wy organizujecie, to nie są to zwykłe imprezy. To, to nie jest tak, że okej, idziemy sobie, idziemy się pobawić, i tylko za każdym razem zawsze temu przyświeca jakaś idea i za każdym razem za tymi imprezami y, stoi jakiś dzieciak i za chwilę będziemy rozmawiać o balu serduszkowym, bo to już stało się taką tradycją.
To ja zamienię karteczkę.
To powiedzmy o dzieciaku. Komu pomagacie?
Tak. Naszym dzieciątkiem tym razem jest nasz lokalny chłopiec, to jest Natanek Gil, który mieszka w Orland Park. Taki nastolatek, bo już, już jedenaście, że tak powiem, skończył. No niestety trafił się przypadek, że ma raka kości. Leczy się w klinice Mayo w Minnesocie. Jak sami Państwo wiecie i jak Ty wiesz, jak my wszyscy wiemy, to kosztuje.
Klinika w Mayo jest znana na całym świecie, ale właściwie te znane miejsca znane są chociażby nie tylko z tego, że są to świetne mhm. placówki, że to są świetne kliniki, ale też niestety wymagające dużych nakładów finansowych.
Tak, i tutaj jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy kosztorys. Część jest pokrywana z ubezpieczenia. My zbieramy właśnie na tą resztę leczenia, które, które ubezpieczenie nie pokryje. Natanek obecnie właśnie jest na leczeniu. Leczenie naprawdę fantastycznie przebiega, więc jesteśmy pełni optymizmu i dla naszego tutaj lokalnego właśnie bohatera teraz organizujemy imprezę, na którą chcemy zaprosić. Zresztą o tej imprezie sam dobrze wiesz, bo byłeś.
Świetna impreza.
Ja zmienię karteczkę,
Świetna impreza. Ja, ja myślę, że obecny tutaj Sławek z nami w studiu w ogóle doskonale nadaje się na taką osobę, która takie imprezy rozkręca.
No, no, chciałem powiedzieć, że do tańczenia, tak oczywiście ta impreza chyba będzie jest tuzinkowa, moi kochani, jedyna, bo ona jest naprawdę imprezą taneczną i zabawną.
Mhm.
E, więc tak jak wspomnieliśmy wcześniej, my robimy dużo imprez, a ta jest wyjątkowa, inna, serduszkowa. Tam przychodzimy ładnie ubrani, moi kochani, w, w,
bo to jest taka gala, taka naprawdę odświętna.
w akcentach czerwonych.
Dziewczęta zazwyczaj na czerwono, tak?
Tak, generalnie kolor dominujący to jest czerwony, czerwone sukienki, bądź też czarne z dodatkami czerwonymi.
No bal serduszkowy, prawda?
Bal serduszkowy. Panowie mają koszule bądź y, y, krawaty czerwone. Różnie bywa, ale tak jak mówisz, czerwony kolor jest tym kolorem dominującym. Kreacje wieczorowe, które nie przeszkadzają między innymi Sław- Sławkowi tańczyć do upadłego.
Tak.
Tańczę i pamiętajcie, moi kochani, że...
Tańczę, jak to zabrzmiało,
Bo
Poczekajcie, poczekajcie,
tańczę.
tańczę w szybkim
chciałem dodać jeszcze...
<laughs> Tak.
celu.
Tań, tańczymy wszyscy, nie tylko ja. Okay.
No nie, nie, oczywiście, tak, tak.
Wszyscy tam przychodzimy się bawić, tańczyć luźno, lekko, moi kochani. Tam będzie, obiecujemy, że nie będziemy dużo gadać z Kasią na, na początku. Będzie to tylko i wyłącznie godzinka na, na dojechanie dla spóźnialskich, czyli od godziny siódmej, już trzynastego lutego w Allegra Banquet Hall w Schiller Park, moi kochani.
Tak.
Tam się zbieramy. Rozpoczniemy, myślę, że oficjalnie o godzinie dwudziestej, więc tak, ósmej lokalnie.
Czyli ósmej, tak, tutaj lokalnie. Mhm.
Także dla spóźnialskich, którzy gdzieś tam kręcą nosem, że nie zdążą, zdążycie. Na pewno obiecujemy, że, e, że zdążycie na godzinę dwudziestą do nas już dojechać. Kasia, krótko o biletach. Gdzie można je kupić i za ile? I ile kosztują? Ja je trzymam już tu.
E, wiesz co, w tym roku, to tak, taką małą dygresję, Daniel, opowiem Ci, w tym roku ludzie bardzo są zdziwieni, że tylko sto trzydzieści dolarów. No i nagle ja zaczęłam myśleć, że może, no właśnie, a dzięki uprzejmości Allegra Bankiet, Toni, dziękujemy.
Te imprezy kosztują takie pieniądze.
Naprawdę dostaliśmy fantastyczną zniżkową cenę jak zawsze, więc możemy również Państwu zaproponować full, full imprezę, all inclusive, wszystko w cenie biletu, open bar, zimna płyta, słodka płyta, obiad, muzyka, tańce, wszystko, co, co tylko można sobie wyobrazić na takim balu będzie, proszę Państwa. Będziemy mieć um, zespół Wici, który zaprosi właśnie do tańca. Będzie podczas obiadu y, niespodziankowa Ewelina, nasza... Y, No ale nie powiem skąd Ewelina, nie powiem nazwiska, tylko mówię, zaśpiewa dwie piosenki, żeby umilić ten, ten czas obiadowo, prawda?
A miała być niespodzianka, Kasia. No dobrze. Dobrze. I po tym wszystkim co?
Abyśmy płynnie mogli właśnie wejść w tańce.
Słuchajcie, no to jest impreza, jakby na to nie patrzeć, która dokładnie przypada jeszcze w, w, w przeddzień święta walentynkowego, dzień walentynek, więc fajnie zabrać swoją ukochaną, wyciągnąć ukochanego, prawda, bo jeżeli czasami jest oporny, żeby gdzieś tam pokręcić trochę nóżką.
Tak. Mhm. Albo ukochane. Ale wiesz co, też przychodzą, że tak powiem, grona takich osób, albo singli, albo też przychodzą szczególnie kobiety, których mężowie nie chcą tańczyć i przychodzą z koleżankami.
Mhm.
Przychodzą potańczyć.
Można tak, prawda?
Tak, absolutnie, zapraszamy.
Czyli jak ktoś nie ma prezentu na, na walentynki, to chętnie taka impreza będzie chyba odpowiednia, nie?
Tak.
Słuchajcie, ale tak, to, to porozmawiajmy jeszcze chwilę o, o, o samej fundacji, bo przez lata, przez lata pomogliście naprawdę wielu dzieciakom. Chwalcie się.
Mm. Wiesz co, my to jesteśmy...
Ile? Jaka cyfra?
Poczekaj, najpierw powiedzmy,
Wiemy?
To, to ja się pytam.
my jesteśmy, my jesteśmy skromni, zbliżamy się do setki y, powolnym krokiem. Są to polskie dzieci, wszystkie chorujące na raka.
To wszystko dzięki, dzięki tym właśnie osobom, które przychodzą na imprezy, które wrzucają e, zawsze cierpliwie do puszek, gdziekolwiek nie jesteśmy, czy to na koncertach, czy to na piknikach, czy to na różnych innych imprezach.
W naszych uroczystościach, które robimy.
Tak, absolutnie. E, Wrzucają te, te, ten przysłowiowy pieniążek do puszki. Są to mniejsze bądź większe kwoty. To są ci wszyscy, którzy zamiast kupować drobiazgi na wesela dla gości, czy też na chrzciny, komunię, e, uczestniczą w akcji Prezencik. Teraz się znowu telefony zaczęły, ponieważ komunie nadchodzą, a więc rodzice chcą podczas komunii przekazać darowiznę dla naszego Natanka.
Mhm.
My przygotowujemy projekt, taki projekt można sobie wydrukować, położyć na stoły dla gości, że zamiast właśnie czy to zdrapek, czy czekoladek, czy tych miodzików, jak niektóre czasami dostajemy, właśnie dołożyli cegiełkę dla, dla dzieciaków chorych na raka. I to jest fantastyczne, tak? Są też osoby, które sta- mają stałe zlecenia. To są niewielkie kwoty, ale stale. Co miesiąc ta darowizna wpływa i to wszystko sprawia, że jesteśmy w stanie opłacić leczenie polskim dzieciakom.
Zabawa, jeżeli dotyczy ona też takiego właśnie szczytnego celu, jest tym bardziej y, pewnie radosna i, i taka jakaś budująca i, i to powoduje, że atmosfera tych waszych właśnie imprez jest naprawdę wyjątkowa.
Właśnie cię miałam zapytać, bo ty w zeszłym roku pierwszy raz byliście.
Pierwszy raz byłem tak.
Tak, jakie wrażenia?
No teraz ciebie zapytamy.
Teraz ciebie zapytamy. <laughs>
Ja się bawiłem fantastycznie.
No to...
Słuchajcie, od samego początku do końca naprawdę e, fantastycznie poprowadzona <laughs> tutaj, także tutaj chylę czoła ku wam i, i naprawdę oddaję wam to, co, to, czego dokonaliście nie tylko podczas tej imprezy, na której ja byłem, ale przez lata, bo, bo to jest naprawdę kawałek serca, który wy oddajecie, poświęcacie swój czas, poświęcacie, poświęcacie samych siebie i, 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 i te dzie-
Ale nam, ale mi się, ale nam się zrobiło. Ale nie chcieliśmy, żebyś nas chwalił, tylko po prostu
O nas mówił.
ale i te dzieciaki, i te dzieciaki na pewno są wam wdzięczne, także...
tak wiesz. Wiesz to ja myślę, że dookoła y, gdzieś fundacji y, zbierają się ludzie, którzy mają potrzebę zrobienia czegoś dobrego, mają potrzebę pomagania i żeby to wszystko działo się w takiej atmosferze fajnej, radosnej, wspólnej zabawy. I, i powiem tak, ja byłam bardzo sceptyczna do, do zorganizowania właśnie balu, bo mi się zawsze wydawało, że my jesteśmy tacy bardziej rodzinni, takie Mikołajki dla całych rodzin, wianki dla całych rodzin, tak z dziećmi.
Mhm, mhm. A tych bali jest tak pełno.
A tych bali jest tak pełno, ja mówię, my nie jesteśmy czerwonodywanowi, my nie jesteśmy raczej tacy balowi, gdzie te suknie, my raczej w glanach, tak? A okazało się, że ten bal wcale nie jest sztywny, że ten bal wcale nie jest taki uroczysty, mimo wszystko, że jest uroczyście, bo, bo te wszystkie osoby są pięknie ubrane i panie w szpilkach, mają oczywiście buty na przebranie, ale mimo tego, że to jest gala, To jest właśnie taka atmosfera wspólnego luzu, wspólnej zabawy.
Jest to zabawa, no słuchajcie, jest karnawał, prawda?
I to jest też jedyny czas, kiedy my nie prosimy o pieniądze. My nie mamy loterii, my nie mamy aukcji, my nie sprzedajemy nic. My w ten sposób chcemy z tymi wszystkimi ludźmi pobyć, podziękować, pobawić się, uściskać się, stanąć do zdjęcia i, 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 i tak jak Sławek, podziękować, prawda?
Tak, tak, tak. Pięknie, że to powiedziałeś. Wyciągnąliśmy to prosto z ust, bo miałem o tym powiedzieć właśnie, że to jest jedyny właśnie moment, gdzie dziękujemy.
Mhm.
I także jak sama nazwa Anielski Bal Serduszkowy, czas, czas taki miłosny, zakochany, więc pamiętajcie, że miłość dzielona wraca, moi kochani.
Bal serduszkowy, taki z serca.
Dziękujemy każdemu, każdemu, kto, co do tej pory, do dzisiaj, do dzisiejszego dnia pomógł nam, jest z nami od samego początku, a grono tych ludzi jest naprawdę bardzo duże i to są wolontariusze, i to są również ludzie, darczyńcy.
Darczyńcy i media i, i, i ciężko nawet wymienić ich wszystkich.
Jest nas bardzo dużo, Poloninie, tak szczególnie Poloninie, bo, bo przyznajmy sobie tutaj jednym zdaniem głośno, że, że, że to Polonia, naprawdę, to wy, to Polonia robi.
Mhm. Tak, tak. No Polonia jest cudna, no.
Warto okazywać swoje serce, warto także przyjść na tą imprezę. Ja się o tym sam przekonałem, więc, więc gorąco polecam. Fantastyczni ludzie, Kasia Romanowska, Sławek Rachmaciej dzisiaj z nami. Widzimy się trzynastego lutego w Allegra.
Ja mam tylko jeszcze jedną małą prośbę na koniec. Nie czekajcie do końca. Tych biletów jest tylko pięćset, a w tym roku ku naszemu ogromnemu y, zdziwieniu, zachwytowi, radości i w ogóle te bilety sprzedają się tak. Mamy ludzi, którzy kupują dwadzieścia, trzydzieści biletów.
Proszę bardzo.
Bardzo prosimy, dzwońcie, piszcie, podjedziemy, e, znajdziemy Was.
Dzwońcie pod numer Kasia, siedem siedem trzy.
dwa dwa pięć dziewięć siedem cztery dziewięć. Albo szukajcie nas na Facebooku, szukajcie Sławka, wolontariusza.
Każdego wolontariusza.
Każdy z nas pomoże.
You Can Be My Angel Foundation, można sobie znaleźć profil i tam znajdziecie także wszystkie informacje.
Absolutnie wszystko.
Każdy wolontariusz ma.
Dziękujemy, Daniel, że dałeś nam się zagadać.
Dzięki, dzięki bardzo.
<laughs> Dziękujemy i zapraszamy, absolutnie.
Zapraszamy, tak? Zapraszamy.